Sobota, kolejny dzień rozważania Słowa Bożego. Sigle do dzisiejszej perykopy Ewangelii mamy tutaj. Zaczynamy rozważanie. Dzisiejsza perykopa z Ewangelii według świętego Jana bardzo szczególnie podkreśla temat jedności. Jedności w Kościele, we wspólnocie. I taką pierwszą kwestią, która mnie bardzo mocno dzisiaj zastanawia, jest to, jak to jest możliwe, że Kościół, że wspólnota ludzi o różnych charyzmatach, różnych posługiwaniach, zadaniach, różnych charakterach, osobowościach zachowuje jedność, że ciągle idzie tą samą drogą za Jezusem Chrystusem. I myślę, że odpowiedzią na to pytanie jest słowo miłość. Miłość przez wielkie M. Miłość Boga do człowieka, która napędza, aby kochać swojego bliźniego. Jak nas nauczył kochać Jezus Chrystus, umierając na krzyżu. Wielość posługiwania, charyzmatów, zadań ma swoje korzenie w miłości, w spalaniu się dla drugiego człowieka, ale także ma swój udział i korzenie w Duchu Świętym, który wszystkich scala w jedno i gromadzi. Wezwanie, abyśmy my byli jedno, tak jak Jezus jest w Ojcu, a Ojciec w Nim, jest bardzo ważne. Nie zapominajmy o tym. Ojcze, spraw, abym ja był jedno z Tobą i nigdy nie odstąpił od Ciebie.